Porozmawiamy o tej zbrodni, o szukaniu, to już zaczęliśmy, pan o tym mówił, o szukaniu mordercy z ekspertem, czy da się coś więcej zrobić, czy zostały popełnione błędy. Serdecznie zapraszam.
Cały czas działania są prowadzone zarówno w dzień, jak i w nocy przy użyciu wszystkich dostępnych środków, jakie posiadamy, czyli dronów, tak jak pani mówi, z wsparciem wojska.
Została wnioskowana pomoc dronowa, obserwacji dronowej, rozpoznania dronowego. Tak więc z bazy w Mirosławcu natychmiast potem wyruszył Bayraktar, ale również poproszone zostały W O T Małopolski, Brygada Małopolska Wojsk Obrony Terytorialnej o udostępnienie Flyaja i ten jeden i drugi dron służą cały czas, są w dyspozycji, wykonują zadania zlecone przez policję, która prowadzi akcję poszukiwawczą.
Uważam, że zbyt późno włączono Bayraktary. Służy do rozpoznania w sytuacji obowiązków wojskowych czy też wyzwań wojskowych i tu po prostu te drony, ten dron Bayraktar jest dobrym sprzętem do, do wyśledzenia bandyty. A więc szkoda, że, że, że tak późno wojsko zostało włączone w akcję.
Może podchodzić pod domostwo, może próbować gdzieś uzyskać tą wodę, czy jedzenie, czy jakąkolwiek inną pomoc.
Ktoś głupi tylko się nie boi.
Jest niebezpiecznie, czujemy taki niepokój, boimy się nawet wracać do własnych domów.
Nie sądzę, żeby komuś coś zrobił tutaj z y, takich postronnych osób.
Zero spacerów, zero wyjścia, każdy w strachu, nawet w własnym domu, czy ktoś nie, czy nie przyjdzie ten pan do nas, czy, czy nie będzie chciał po prostu, że dajcie mi jeść.
Debata Gozdyry, część druga. Marcin Miksza, były naczelnik i funkcjonariusz C B S Policji Wydziału Narkotykowego, narkotykowe, Narkotykowego. Tak? Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Przygląda się pan tej akcji i pewnie trzyma kciuki za kolegów, ale widzi pan jakieś nieprawidłowości, błędy, które zostały popełnione? Czy ta sytuacja jest tak dynamiczna i tak no, no, specyficzna, że tak powiem, że, że po prostu koledzy zrobili to, co mogli?
Tak, to prawda. Ta akcja jest, ta cała operacja jest bardzo specyficzna, bardzo nietypowa, rzadko spotykana. Myślę, że jeszcze w Polsce nie mieliśmy takiej akcji, takich sił i środków za, zaangażowanych w tego typu operacje. Ja nie widzę w, tych, w tym żadnych błędów ze strony służb, w tym jak najbardziej policji. Jest to bardzo niebezpieczny człowiek. Należy zwrócić uwagę, że tam jest teren bardzo niewygodny, że tak powiem, zalesiony.
Górzysty, zalesiony.
Górzysty, tak.
A
Masa bunkrów, skrytek. Jak wiemy, ten człowiek był, nie był myśliwym, ale, ale był kłusownikiem, tak, a kłusownicy są to ludzie lasu, także te tereny są mu bardzo dobrze znane, bardziej znane jemu, zwłaszcza że tam też się wychował od dziecka, także teren jest niebezpieczny, człowiek jest niebezpieczny i myślę, że na miejscu dowodzą tą akcją ludzie, którzy mają o tym pojęcie, są profesjonalistami, robią to w sposób rzetelny i na pewno zależy im na tym, by zadbać o bezpieczeństwo lokalnych mieszkańców, jak i policjantów, którzy biorą y, udział w tej, w tej całej akcji.
kłusownikiem. Myśli pan, że to może trwać tygodniami ukrywanie się? Wiemy także, że on ma broń samoróbkę, tak? Ale zdaje się, że ona jest niebezpieczna, bo dziś przeczytałem, że nawet może być niebezpieczna dla funkcjonariuszy, którzy mają kamizelki. Czyli rozumiem, że jakiś duży kaliber to jest, tak?
Jak niestety wiemy, potrafi ta broń zabić. Tak naprawdę nie wiemy, ile ma sztuk tej, tej broni, nie wiemy, jakie ma zasoby amunicji, nie wiemy tego, czy nie przygotował się do tej akcji wcześniej, nie wiemy, czy nie ma składowanej materiałów w miejscu, gdzie może teraz się ukrywać. Także jest wiele niewiadomych. Myślę, że policja te informacje na bieżąco gromadzi i do tego systematycznie dostosowuje zakres swoich działań. Jeżeli chodzi o kwestię czasokresu, tak naprawdę nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak długo ten człowiek wytrzyma w takich warunkach, że tak powiem skrajnych, bo to są skrajne warunki. No ale policja myślę, że jest na to bardzo dobrze przygotowana. Mamy świetnych fachowców, mamy świetnych specjalistów w polskiej policji, także myślę, że myślę, że wiedzą, jaka odpowiedzialność na, na, na nich ciąży i myślę, że są pod parą i jest dużo adrenaliny w nich.
To pierwsza wątpliwość, bo słyszałem taki głos, że specjaliści to w tym lesie to może mogą sobie nie poradzić.
Nie, absolutnie. Jestem daleki od takich opinii. Ja czytam różne opinie kanapowych ekspertów. Jeżeli ktoś jest tak doskonały, świetny, zapraszam w szeregi policji. Dzisiaj jest tyle wakatów, że bardzo chętnie policja przyjmie w swoje szeregi.
Prawda.
Także jeżeli ktoś jest na tyle już doskonały, bez przeszkolenia, ma wiedzę, wiedzę, fachowość, także myślę, że, że policja i państwo polskie i społeczeństwo z tego na pewno skorzysta.
To pierwsza, to druga uwaga, druga uwaga krytyczna, już tym razem z nazwiskiem autora. Mariusz Błaszczak tu dzisiaj w Graffiti powiedział, że jego zdaniem zbyt późno włączono wojskowe Bayraktary, żeby szukały tego, tego, tego człowieka, tego mordercy.
Znaczy policja systematycznie dokłada swoje ewentualne możliwości. Teraz zaczęła korzystać z możliwości e, wojska. Daleki byłbym od takich słów, naprawdę rzucanie się jakichkolwiek opinii na temat tych działań jest nietrafne. Jestem przekonany o tym, niezależnie od rządów, które, które by były u sterów tej, tego państwa. Każdemu by zależało policjantowi, by tego przestępcę złapać i stosowaliby takie metody, by było, były one na tyle skuteczne, by udało się go ująć, by nie stanowił dalej tego zagrożenia, jakie, jakie niestety na obecnym etapie stanowi.
A z kolei czytam, że przynajmniej na początku ten Bayraktar był o tyle bez, bezużyteczny, ponieważ temperatura tego lasu była taka, że on nie, nie widział tego, co powinien widzieć, nie, po prostu było ciepło bardzo.
Warunki, tak, dokładnie warunki, warunki atmosferyczne, zalesienie i tak dalej powodują to, że te środki techniczne nie zawsze zdają egzamin, ale to mówię, są to tego fachowcy, którzy oceniają możliwości zastosowania tego, wykorzystania tych urządzeń, a nie politycy czy osoby, które wygoglowały sobie nazwę i wygoglowały sobie, do czego służy to urządzenie.
To teraz jeszcze jedna uwaga, no, krytyczna i taka niewygodna. W mediach społecznościowych pojawiły się zdjęcia policjantów w szarych hełmach.
Zdaje się, że to jest wzór jeszcze z słusznie minionych czasów. I także według inter... no, porównywali internauci do nakryć głowy milicjantów, także bez kamizelek kuloodpornych, które zdaje się w tym przypadku to jest konieczność. No i to się potwierdza, przynajmniej związkowcy twierdzą, że w niektórych jednostkach policji po prostu nie ma tego, tyle tego sprzętu, jak się coś dzieje. Potwierdza pan, że, że jest to problem i to doposażenie, ja wiem, że tutaj szuk- wszyscy
Nie, nie, ja rozumiem, też, też zapoznawałem się z tymi materiałami. Nie, nie ukrywam, że też się, też je komentowałem. Tak, jest to oczywiście bolączka tych e, komend powiatowych, miejskich, które są w terenie, które tak naprawdę działają na co dzień, zapobiegają tej przestępczości i walczą z tą przestępczością. E, To nie są struktury B O A, czyli Biura Operacji Antyterrorystycznych, komend wojewódzkich czy Centralnego Biura Śledczego Policji, które są wyposażone w bardzo profesjonalny sprzęt. To są ludzie, którzy bardzo często nie mają odpowiedniego sprzętu, nie mają kasków, nie mają, nie mają, nie mają kamizelek kuloodpornych.
<laughs> Przeszkolenia też.
Także wypuszczanie takich ludzi w teren za tak poważnym przestępstwem jest po prostu karygodne, ale myślę, że myślę, że w końcu, naprawdę też na to liczę, że w końcu ktoś wyciągnie wnioski i konsekwencje wobec tych osób, które, które o to nie zadbały. No bo o tym się mówi od wielu lat tak naprawdę, jeżeli chodzi o wyposażenie polskiej policji. E, wie pan, w Polsce musi dojść do pewnego rodzaju tragedii, znaczy do poważnej tragedii, gdzie tak naprawdę to wtedy dopiero zaczyna się, zaczynają się jakieś tam y, delikatne zakupy, korekty. Kupimy to trzeciemu, to się uzupełnią nawzajem z tymi pozostałymi i tak dalej. No, szanowni państwo, dzisiaj polska policja w całym kraju może podjąć interwencję, każdy patrol, załoga może podjąć interwencję, która zaraża, zagraża ich życiu i bezpieczeństwu. Tak naprawdę nie ma dzisiaj interwencji, nie było i nie ma interwencji bezpiecznych, są tylko pozornie bezpieczne. Dlatego myślenie tokiem, że tu nie ma takiej potrzeby, tu się nic nie wydarzy, a tu się nie wydarzyło nic przez tyle lat, to, to się nie wydarzy, to jest, to jest po prostu błędne myślenie. Niech ta sytuacja będzie lekcją, nauczką i mam nadzieję, że w końcu ktoś wyciągnie z tego wnioski, bo myślę, że ten temat będzie jeszcze długo grzany, jeżeli chodzi o wyposażenie sprzęt polskiej policji. To, co pan powiedział i to, co widzieliśmy na obrazach, to jest po prostu obraz nędzy i rozpaczy. Nie oszukujmy się, tak to, tak to wygląda, ale tak funkcjonują komendy, komendy powiatowe niż, niż, niższego szczebla, czy komendy, komendy miejskie. Nie mówię tu już o kwestii wyszkolenia, zatrzymywania osób niebezpiecznych i tak dalej, użycia broni w sytuacjach skrajnych. To już w ogóle w polskiej policji leży. No niestety musi dojść do pewnego rodzaju... Magdalenka była takim, takim, takim przykładem, gdzie, gdzie musiało coś tąpnąć, żeby ktoś się obudził i zaczął kupować lepszy sprzęt. Później kolejne sytuacje, kolejne sytuacje. To nie jest sztuką wydać polecenia z komendy głównej do komend powiatowych, żeby policjanci się podpisali, że zapoznali się z decyzją komendanta głównego czy jakiegoś naczelnika i wracamy do porządku dziennego, nic się nie stało. Nie, no bo to są nasi ludzie, to są policjanci. No, o nich też musimy zadbać i musimy pilnować tego, by oni byli dobrze wyposażeni, bo dbają o nasze bezpieczeństwo.
Nie chcę pana na jakieś tutaj recenzje polityczne namawiać, jestem jak najdalszy od tego, ale wyczuwam, że w pana głosie pewnego rodzaju rozgoryczenie.
Straszne rozgoryczenie. Muszę panu powiedzieć, to nie jest tylko rozgoryczenie moje, ale wielu policjantów, którzy służą w szeregach tej formacji.
Mam dużo takich wiadomości, głosów od policjantów, że jednak liczyli, liczą na to, że jednak tej formacji się poprawi, jeżeli chodzi nie tyle o wynagrodzenie, co, co sprzęt, co to, to bezpieczeństwo, o te szkolenia, tak, o to bezpieczeństwo, by mogli sobie bezpiecznie tę służbę pełnić, by mogli sobie spokojnie wracać do domów.
Szkolenia.
No niestety dalej mamy z tym problem. Nie jest sztuką nakazać policjantom zdjąć kominiarki, czy kupić etui do legitymacji, czy wymyślić jakieś hasła podczas zatrzymań. To jest po prostu potrzebny sprzęt. Sprzęt taktyczny, sprzęt balistyczny, tak by mogli, mogli dynamicznie, w pełni sprawnie i bezpiecznie wykonywać swoje zadania.
To jeszcze pytanie o to, bo ludzie się boją, no, mają prawo.
Mają prawo się bać, tak, no wiadomo, mężczyzn...
Co, co, co powinni robić, czego nie powinni, niby wszyscy o tym mówią, ale...
Przede wszystkim no, polska policja wydaje komunikaty, by dostosowali się do pewnych wymogów. Ja wiem, że jest to czas wakacyjny, że jest to czas ciężki, tereny są turystyczne, ale niestety sytuacja jest jaka jest, lepiej zapobiegać niż leczyć, także apeluję o to, by ludzie dostosowali się do, ta, do tej sytuacji. No, chyba lepiej całym i zdrowym wrócić, wrócić do domu, gdzie się mieszka, yy, niż po prostu miałby dojść do nieszczęścia, poważnej tragedii, zwłaszcza że człowiek zastrzelił dwoje członków swojej rodziny, także jest bezwzględny, nie ma żadnych zahamowań. Myślę, że na chwilę obecną targają nim jeszcze różne emocje, do tego dochodzi wycieńczenie, do tego dochodzi głód, do tego dochodzi zmęczenie, także możemy spodziewać się wszystkiego i myślę, że funkcjonariusze, którzy biorą udział w tych działaniach, naprawdę mają tego pełną świadomość i są bojowo przygotowani do, do wykonania swojego zadania. Czym jest to? Mam nadzieję, że tylko zatrzymanie tego człowieka.
Mhm, czyli ograniczenie wychodzenia z domu i tak dalej, o czym wszyscy policja mówi, także takie, żeby nie utrudniać takie działania, czy wstrzymanie takich działań, e, które utrudniają pracę, typu, nie wiem, jakieś strzały czy petardy, tak?
Jak najbardziej tak. No chociażby ostatnia sytuacja tak, że jakiś mieszkaniec e, Nowej Wsi e, e, rzucił kilka petard, które miały odpłoszyć zwierzynę. Wiadomo, że policjanci reagują na taką sytuację, sytuację, zwłaszcza w tej, tej chwili, kiedy tak naprawdę szukają mężczyzny, który posiada broń palną, który jest niebezpieczny i każdy wystrzał w tej miejscowości czy w okolicach e, na pewno pozostaje w ich zainteresowaniu, na pewno jest silna reakcja. Ta reakcja może być stanowcza, zdecydowana i na pewno ani lokalne społeczeństwo, ani policjanci nie chcieliby oddać strzałów do kogoś, kto nie nazywa się Tadeusz Duda.
Mhm. To jeszcze, jeszcze tylko na koniec, bo była taka sytuacja z Jackiem Jaworkiem, pamięta pan?
Tak. Czekałem, kiedy pan zada to pytanie. <laughs>
To była sytuacja, która no, cieniem się kładzie na, na... I tu była pomoc, pomoc ze strony najbliższej rodziny.
To jest cały czas jeden problem. To, to też wiadomo, że ta sytuacja kładzie się cieniem na polską policję i ja wierzę, że tą sytuacją policjanci się zrehabilitują i, i wykonają Kapitalną, kapitalnie swoją robotę, ale też cały czas apeluję jedno, o pomoc, wsparcie społeczeństwa. Ja nie wierzę w to, że ten człowiek e, nie miał znajomych, nie wierzę w to, że nie miał osoby bliskiej. Śmiem twierdzić, że ktoś może mu w tej sytuacji całej pomagać. Śmiem twierdzić, że ktoś może oglądać nasz program czy inne programy, słuchając tego, e, jakie są założenia, jakie warianty, jak policja pracuje, tak żeby mu tę, tę informację przekazywać. Dlatego też należy pewne rzeczy przekazywać no, w sposób ograniczony, tak żeby to do niego nie docierało. Jak policja pracuje, jakie stosuje taktyki, metody w tym wszystkim, ale ja to zawsze powtarzam, że to społeczeństwo są oczami, ocza, oczami i uszami polskiej policji, dlatego apeluję dla wszystkich dobra, by pomagali, pomagali policji w ujęciu tego mężczyzny.
Marcin Miksza, były naczelnik funkcjonariusz C B S Policji. Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Możemy chyba powiedzieć, że wstrzymamy kciuki za funkcjonariuszy, żeby się udało jak najszybciej złapać.
Ja również trzymam kciuki.